Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przepyszna sałatka, którą zawsze robię na święta. Sałatka jajeczna z chrzanem to już u mnie tradycja. Do przygotowania tej pysznej sałatki potrzebne będą jajka ugotowane na twardo, schab wędzony, ogórki konserwowe, kukurydza, majonez, musztarda, chrzan, pieprz i sól. Zaczynamy od wędliny. Do tej sałatki polecam wędzony lub pieczony schab, ewentualnie szynkę. I wędlinę kroimy najpierw na plastry, a następnie w kostkę. I przesypujemy do dużej miski. Następnie cztery pięć jajek ugotowanych na twardo kroimy w kostkę. Jajka można rozdrobnić za pomocą ręcznej szatkownicy do jarzyn lub tak jak ja pokroić na desce. I jajka również przesypujemy do miski. Następnie ogórki konserwowe lub kiszone. trzy cztery ogórki kroimy również w kostkę i przesypujemy do sałatki. Dodajemy małą puszkę kukurydzy odsączoną z zalewy i sałatkę wstępnie mieszamy. Dodajemy dwie trzy łyżki majonezu, łyżeczkę musztardy chrzanowej Dużą łyżkę tartego chrzanu. Doprawiamy solą i świeżo mielonym pieprzem do smaku. Najpierw dokładnie mieszamy majonez z dodatkami, a następnie całą sałatkę. Sałatkę oczywiście należy spróbować i ewentualnie dodatkowo doprawić do smaku solą i pieprzem. I sałatka jest gotowa. Polecam, sałatka jest przepyszna, zawsze wszystkim smakuje. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!